Witam, witam, tutaj Drzazga, dzisiaj będzie miazga z tej oto paczuszki. I nie wiem, czy będę doklejać do tego coś, czy po prostu wstawię taki jeden opening biedny. Aczkolwiek jest tutaj taka tania giera za 6 zł. No ale tak, za 6 zł bardzo kluczowa gra, bo nie miałem jej, ku mojemu zdziwieniu, grę znam, ale nie miałem jej w mojej kolekcji z serii gier Powerplay, z serii wydawniczej Powerplay. Kurde, co jest grane? Jest to Star Wolves 2. Kurczę. Gwiezdne Wilki. Nie wiedzieć czemu właśnie tytuł pierwszy Gwiezdnych Wilków to Gwiezdne Wilki, a tytuł części drugiej to Star Wolves. Nie wiem dlaczego tak to jest zrobione, ale jest. Samą grę już posiadałem. Gwiezdne Wilki kiedyś grałem, ale chyba jedynkę i to bardzo dawno temu i w ogóle nie pamiętam tego. W ogóle, naprawdę, zero, nic. Dlatego mówię, że chyba grałem, ale wydaje mi się, że tak. No i proszę elegancko, tutaj mamy płytę. Za 6 zł z Vinted to tutaj dorwałem. Bardzo fajnie i ku mojemu zdziwieniu, bo myślałem, że ten tytuł mam, ale tak sobie, a dobra, w sumie profilaktycznie sprawdzę, widzę nowy tytuł, znaczy nowy tytuł, widzę jakiś tytuł, który kojarzę i wydawało mi się, że mam z Powerplay, a tu dupa nie mam. Oj, kluczyk jest z tyłu. No i właśnie ku mojemu zdziwieniu, jak sprawdziłem listę swoich gier z Powerplay, nie miałem tego, więc całkiem, całkiem miłe zaskoczenie. W sumie najprostsza do dostania się, bo jest to taka kopertówka fajna. Mówię fajna, bo lubię takie kopertówki otwierać, bo jest to mega, mega proste do otwarcia. <clears throat> I generalnie to jak coś jest, kurczę, oklejone taśmą, to jest najgorszy set paczki. To się tak źle otwiera. Dobra. Przed Państwem, uwaga, uwaga, Pack Quest. Proszę bardzo, gra z gazet swojego czasu. Na pewno może ktoś z Was kojarzy. Pack Questik z Play Publishing, kolejna gra. Aktualnie tą grę posiadałem. Tak mi się wydaje, że posiadam ją gdzieś jako dodatek do jakiejś płyty, ale samego osobnego wydania dla tejże gry nie miałem. Grę jako taką kojarzę. Grałem na pewno, ale nie pamiętam, co jest 5 w niej. I na płycie tutaj mamy głównie Speediego jako największy obrazek, ale mamy tutaj napisane trzy pełne wersje gier Speedy, Prag i Parg, przepraszam, i Pack Quest. Parga ostatnio, Speediego już dawno mam, a Parga ostatnio sobie też kupiłem wydanie pudełkowe specjalnie pod gierę. Aczkolwiek może się jakoś tutaj dobiorę od góry. O mój Boże. No i kurde, pełno syfu potem z takiego czegoś jest, nie?
No, jeszcze nożyk zaraz mi pęknie i się rozwali. I oberwę. Ale dobra. Jest właśnie targany. O, tutaj mamy grę bardzo fajną. Jest to Kingpin. Kingpinik z kolekcji klasyki komputerowej z 2003. Generalnie to tą kolekcję klasyki sobie zbieram. A Kingpina polecał mi kuzyn. Więc polowałem sobie. Akcja strzelanina. Wydanie polskie oczywiście. No i w środku płyta. Tą kolekcję klasyki sobie zbieram, bo jak wiecie, kolekcję klasyki... A, płyta żyleta, ej, ładniutka, super. Podoba mi się. Kolekcję klasyki tą oczywiście z Cenegi, tą srebrną mam całą, a tą właśnie sobie zbieram, bo mam różne właśnie gry z tej serii w różnych wydaniach. Dobra. I powinno się już fajnie, elegancko wysunąć. Kurczę, łatwiej się to otwiera niż tamtą pierwszą kopertówkę, którą tak chwaliłem. Dracula Antologia z Almanachu Klasyki, którego mam tutaj odłożonego pod biurkiem, żeby wam pokazać. Z Almanachu Klasyki sobie zbieram gry tak po prostu przy okazji. To za 4 zł się trafiło, mega tania sprawa. Zresztą ceny i tak się wyświetlają, bo zapomniałem mówić przy poprzednich. Kurczę, płyty normalnie jak nówki dzisiaj, naprawdę super sprawa. Więc mamy tutaj Drakulę Antologię, mamy tutaj oczywiście trójka The Strange Case of Martha, The Myth of the Vampire, The Destruction of the Evil. Dracula Antologia to pakiet trzech części jednej z najbardziej znanych przygodowych gier o wampirach. Przeniesie się do mrocznej krainy rodem z filmów. Trzy części Drakuli tworzą wciągającą historię. No tak to wygląda po prostu. I z Almanachu Klasyki mam jeszcze Call of Juarez The Cartel Shotgun Edition. Flatoucik Adrenaline Pack z jedynką, dwójką, trójką, Chaos and Destruction and Ultimate Carnage Flatout. I tutaj Flatoucika mam w obwolucie, a inne gry właśnie niestety nie mam w obwolucie, no ale trudno. Lost Horizon oraz Disciples Gold 2. Więc trochę tego jest. Bardzo podobają mi się grzbiety Almanachu, bo to jest coś pięknego, naprawdę, zresztą spójrzcie. Jest eleganckie logo Almanachu Klasyki, poniżej mamy logo gry, a poniżej jest jakiś screenshot z gry lub ewentualnie obrazek kojarzący się z grą. No Dracula ma coś dziwnego w sumie. W sumie nawet nie wiem, co tutaj jest. Jakieś ciemne. W każdym razie naprawdę bardzo ładne grzbiety, bo no one wyglądają bardzo ładnie i mi się mega, mega podobają. Paczka z Ceksu. Liczę na to, że to jest wydanie, o którym myślę, a nie, że jakieś... Aha, pięknie, jest chyba kompletne. Dobrze, tutaj mamy jakieś informacje o mnie, naklejeczki z Ceksu standardowo dołączane.
No mam tego pełno, bo z tekstu już tyle razy zamawiałem, że nawet nie wiecie. Tutaj mamy na start złotą kolekcję Company of Heroes. Kurde, musieli tą naklejkę na tą obwolutę. Nie mogli sobie tutaj tego w środku nakleić. Tylko kurde, nienawidzę tego. W każdym razie, ze złotej kolekcji brakowało mi tego właśnie też, między innymi. I mamy tutaj wszystkie dodatki Company of Heroes na linii frontu oraz Tales of Valor, czyli opowieści z Valoru. Nie wiem, czy to dobrze odmieniłem. No i mamy tutaj fajny, gruby poradniczek oraz pudełko z grą i dodatkami. Na jednej płycie wszystko ładnie zamieszczone jest. Płytka super fajna. Z tekstu zazwyczaj są fajne. Pewnie mają oczyszczarki. Nie wiem w sumie. W każdym razie wygląda, jakby to była taka oczyszczana trochę. Bardzo fajnie, bardzo tanio. 25 zł bez dostawy, 5 zł dostawa. Super jak za złotą kolekcję, naprawdę git. Dalej mamy paczuszkę tutaj kolejną. Tutaj mamy z Oriflame'a. <laughs> Oczywiście kosmetyki. Dobra, kurde. Nie będę robił jaj, trzeba to rozpierdzielić, bo ktoś to oczywiście ofoliował jak wściekły. No, come on. Za 10 zł. Bardzo fajny motyw. Tylko kurczę, wiecie co, ja mam właśnie z tym problem, że nie jestem pewien, czy ja tej gry czasem nie mam. <laughs> Ale i tak za dyszkę to mega tanio. Znaczy tych gier, bo tutaj mamy tak. Bolek i Lolek, Tajemnicze Zamczysko oraz Reksio i Skarb Piratów. Reksia nie kojarzę, żeby miał osobne pudełko z tą grą. Ale jeszcze mamy tutaj Bolka i Lolka, więc się skusiłem. Proszę bardzo, dwie gierki. Tutaj coś się z tą okładką stało, ale do przeżycia za dyszkę. Jeszcze jak w fajnym stanie. O, Bolek i Lolek super, jak praktycznie nieśmigane. Albo palec odbity. Reksio tak samo. Ej, super, nie. Za dyszkę bardzo tanio. Jeszcze dodatkowo mają Bolka i Lolka. Za samego Reksia i Skarb Piratów ludzie wiele sobie życzą. Poza tą okładką to super, super sprawa. No i czekajcie, co to jest? Aha, to jest pakiecik za 15 zł tylko, a dużo gierek tutaj jest. Jak za 15 zł. Kurde, oczywiście znowu zapakowane jak jakiś kebab. Kurde. Weź to potem otwórz wszystko. Dobra, ale jakoś to wysuniemy. Mamy tutaj z Premium Gamesa taki zestawik za 15 zyla, więc bardzo, bardzo tanio. Kurde Boże. To się bez obwoluty mi wyciąga. No nie, ja chcę z obwolutą to wyciągnąć. Ja pierdzielę. Dobra, może to tak zrobimy, o. No i teraz jak ja tą obwolutę mam wyciągnąć? O Boże, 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 Boże. Się zniszczy ta obwoluta, jak ja tak będę szalał. No dobra, dobra, dobra. O mój Boże.
O, nienawidzę tego po prostu. Dobra, wyciągłem to jakoś. Nożyk chowam. Na początek mamy z Premium Gamesa Warlock, Mistrz Magii. OBS uruchomione wszystkie. Nie, Boże, co jest grane? Mamy tak. Warlock, Mistrz Magii. Tą grę akurat posiadam w tym wydaniu. Akurat w folii kiedyś kupiłem nówkę. Króla Artura dwójeczkę mamy dalej z Premium Gamesa. Tego takiego właśnie ten. I tutaj mamy jeszcze z tego klasycznego Premium Gamesa wydanie King's Bounty, którego jeszcze nie miałem, ku mojemu zdziwieniu, bo myślałem, że mam wszystkie King's Bounty, ale tego akurat nie miałem, więc proszę bardzo. Wojownicza Księżniczka i to za 15 zł wszystkie gry, więc po piątaka za sztukę. Zacznijmy sobie tak po kolei, tak jak to było, czyli otwieramy sobie Warlocka. Co my tutaj mamy ciekawego? Oczywiście płytę. Jakaś druga płyta? Nie. Płyta pewnie w fajnym stanie, bo to raczej na Steama jest, tak. Ja to już oczywiście posiadam. Z tego co pamiętam, to było na Steama, nie? To już jest Premium Games ten taki nowszy, gdzie dużo gier już jest na Steamka. Tak jest, na Steama. Zgadza się. Ale na obwolucie mi zależy zawsze, jak kupuję Premium Gamesy, bo z tyłu bardzo ładnie to wygląda, a bez obwoluty no trochę gorzej, no bo to takie tylko białe. A tutaj mamy obrazek z grą i to mi się bardzo podoba w Premium Gamesach. Tych właśnie tutaj. Król Artur dwójeczka też na Steama, a Króla Artura dwójeczkę też chyba posiadam, na pewno jedyneczkę posiadam. I tutaj dwie płyty. Nawet nie sprawdzam płyt, bo szczerze powiedziawszy nie zależy mi na tym, żeby one były po prostu sprawne. A na pewno są, bo to jest na Steama i zazwyczaj jak gry są na Steama albo na jakąś inną platformę, to są King's Bounty, Nowe Światy, mamy instrukcję w środku, mamy Premium Disc, w Premium Gamesie zawsze taki coś jest. I jest oczywiście w środku Premium Disc. W jakim stanie? Powinien być dobry, a raczej tego dysku z dodatkową zawartością się nie używa zbytnio. Jak mówiłem, tak się to już stało. Płytka w bardzo fajnym stanie, a ta lata, troszeczkę mi się to nie podoba, ale jest w bardzo ładnym stanie, praktycznie super. Dobra. No i gitara, naprawdę, za 15 zł to jest, kurczę, jak za darmo praktycznie. No nie no, super. Fajny zestawik się trafił, więc proszę bardzo. I prawdopodobnie skleję ten opening teraz, co nagrałem szybciutki, razem z tymi innymi grami tutaj. Będzie fajny opening, myślę, że jak najbardziej git. Elo, elo!